Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, widzowie, z kariery menedżera. Słuchajcie, mamy już troszeczkę lepsze zaufanie zarządu, więc mi się to podoba. I dzisiaj mamy kolejne mecze Carabao Cup. Dzisiaj mamy pierwszy mecz Carabao Cup. Zobaczmy na tą tabelę, to jest dopiero pierwsza runda. Ja takim typem powinienem wygrać. Nie wiem, czy mi zaliczę tą serię jeszcze zwycięstw, bo jeszcze jest ta seria zwycięstw, jak nie wiecie. I teraz tak. Muszę zobaczyć, jak tam wygląda nasza ta tabela, nasze cele, bo ja mam jedno wykonane wyzwanie, które muszę wykonać. I tak. Uzyskaj serię, to. I nie wiem, czy jak ten mecz przegram, to mi nie zaliczy, więc zaryzykujmy pominięciem. <laughs> Może. Zaryzykujmy jednak pominięciem, bo nie wiem, czy to puchary też liczą, czy to... Zaryzykujmy pominięciem. No, z takim typem powinienem raczej wygrać. Tutaj są moje piłkarze kupywać, ale nie będę sprzedawał. O, tego. Dobra, no niedługo tych trzeba będzie młodziaków przetestować też. I będę chciał tych młodziaków troszeczkę, wiecie, wysyłać, im trochę dawać duże szanse w meczach i tym podobne. I co, teraz tak, gramy, zagraj mecz, pominiemy, może zaliczy mi to też. Trochę mamy złą tą formację, mi się ta formacja nie podoba dosyć i ja to chyba sobie zmienię. Szybka symulacja. I czy wygram? No i wygrałem! Ciekawe, czy mi zaliczy. Jak myślicie, zaliczy mi? Jestem ciekaw, czy mi zaliczy. Dobra. Pod koniec odcinka troszeczkę zajmiemy się też ustaleniem składu. Pozmieniamy trochę coś w tym składzie, żeby nie było. Powiecie, ten chłop miał 69 overalla, a mógłbym go dać. I teraz tak. UEFA Super Cup. Niedługo się rozpocznie. Real Madrid kontra FC Barcelona. No jestem ciekaw, kiedy to w ogóle jest taka propos. Znaczy, to jeszcze zobaczymy, czy mi zaliczyło wyzwanie w ogóle jedno. I czy zaliczyło? Please, że zaliczyło. Zaliczyło, to byle co to musi być. Dobra, to jeszcze dwa mecze musimy wygrać. Okej. Mamy już trzeci mecz, który wygraliśmy, więc mi się to podoba. Dobra, no i ten gość będzie teraz pisał. Sporadyczny, pielęgnuj i głód gry. No wiecie, on ma 69 overalla i zobaczcie, ja mógłbym go nawet wpuszczać na lewe skrzydło, więc no będę o tym pamiętał. No właśnie, będę o tym też pamiętał. To zagramy z Leeds United, mogę ten mecz przegrać. Ciekawe, kto wygra UEFA Super Cup, ja jestem ciekaw. Oj, to chyba był koniec meczu, czekaj, czekaj, czekaj. Aj, wygrali. Real Madryt wygrywa z Super Cupa, niestety, szkoda.
Nie, niestety Barcelona przegrała 3-1, aż to jak El Clasico poprzednio było. No szkoda mi. No cóż, takie życie. FL Championship. Zobaczmy jeszcze raz. FL Championship, gdzie to było? Paraże Championship na to samo. No i Super Cup. No tu się obełnie. No tak, wygrany jest Real Madryt, szkoda mi. Ale jak u mnie w karierze zawodnika prawdziwej, to tam wam to w 2028 roku, to nam się tam Real trochę słabo u mnie gra. Będziemy tam czwarte miejsce w lidze. No tutaj pewnie grają lepiej, zobaczymy, jak będzie tutaj w tym sezonie oczywiście. No i co, lecimy dalej. Mamy kolejny mecz, który niestety symuluję, bo na bank przegram. I będę tutaj co jakiś czas wchodził, bo chociaż chcę tą serię zrobić, potem będę prawie wszystkie mecze pomijał. Dopóki, no wiecie, dopóki na nie będzie schodziło, wiecie, jak nam będzie schodziło nam ten poziom, no to wtedy będę oczywiście grał częściej, nie? Tak sobie trzy mecze będę symulował, znaczy będę pomijał i co czwarty mecz będziemy chyba sobie symulować. Żeby było troszeczkę łatwiutko. Dobra.
Nie do przodu, obrońcy jak tak, proszę Państwa, gol!
Jest! Bournemouth FC trafił brameczkę!
Tym trafia, będzie remis!
No 1-1, niestety.
Dobitka i gol!
Dobrze, że nie pominąłem.
Pierwszy strzał jeszcze udało się obronić, ale po
Już mijam. Oj, 2-2. No nie, no. I od nowa to. Jezus, mogę nie pomijać. Debilem jestem. Debilem. No i od nowa ta seria będzie. Ja pierdzielę. Jednak się nie opłaca, ale myślałem pewny, że nie trafił. No kurde, no. I co to nowa teraz to jest? To seria? Nie, to samo. Zyskaj serię. Okej. No ja że to musimy to robić. Obniż wynagrodzenie piłkarzy. No to by się może jakoś dało zrobić. To by się niby dało radę zrobić, ale nie wiem, czy się uda. Znaczy, no FA Cup musimy w 1/8 finału. Weź bezpośredni awans. Jesteśmy na razie na trzecim miejscu. No i się nie opłacało jednak pomijać bez kitu. Jakby to był słaby zespół, to może bym pomógł, mógłbym to zrobić, nie? To wszyscy są mojego, to chcą mojego wypożyczać moich piłkarzy, ja tak nie będę robił. No i Liga Championship, trzecie miejsce, F, Bournemouth, Hull City. Jeden remis, lecimy dalej. To z nimi to już powinienem wygrywać chyba. <laughs> O, Taylora chcą wszyscy tutaj chcą ich piłkarzy kupywać, no nie wiem. No nie wiem.
I myślę, że to postawimy sobie na cel rozwój młodzieży, a może zrobimy taką osobną karierę piłkarską, gdzie będziemy wystawiać prawie samych młodziaków. No to będzie już nieziemskie. I nie będziemy najlepszych piłkarzy kupywać. Po prostu nie będziemy nigdy kupywać. Myślę, że nigdy nie będziemy kupywać. Myślę, że to będzie nawet lepsza opcja. Albo będziemy kupować, widzę, najsłabszych piłkarzy będziemy kupować. To będzie wiele lepsze. I tak, w tym sezonie będziemy kupować najsłabszych piłkarzy. Nie będziemy kupować żadnych gwiazd, tylko będziemy kupywać takich do max 80 overall, maksimum. Jeżeli będziemy mieli oczywiście mniej pieniądze, ponieważ nie musimy ciągle pieniędzy. I oni 7 punktów mamy 6, więc kurde, no zaryzykowałbym. Tam co zaryzykowałem, to się nic nie stało, więc zaryzykuję. Może wygram, <laughs> nie. No i przegraliśmy. No, nasz skład jest na razie słaby, skoro tak przegrywamy takie wyniki. To na pewno. Nasz skład jest na pewno o wiele słabszy. Już widzimy. Skoro z takimi debilami przegrywamy, no to jest to ciężki wynik. Ciężki wynik. No i zastanawiam się, schodziło nam to w dół. No na razie nie schodzi w dół, więc dobrze. Jesteśmy na 7. miejscu w lidze. Kurde, no nie wierzę w to. Nie no, z nimi też powinienem wygrać. Ostatni mecz pomijam, jak przegram, to już nie. To już pierdzielę. Nie, jak z nimi przegram, to pierdzielę. Pierdzielę. Ja pierdzielę. No i wygrana! Poszło gładziutko. I teraz sprawdzimy, czy wygrałem, czy zaliczyło mi tą serię zwycięstw, czy nie zaliczyło mi. No nie. Może to nowa będzie, nie? Akurat z Leeds United mógłbym wygrać, a tak to dupa. Sprawdźmy to. I jak to wyszło? A nie, seria. Aha, czyli tak muszę wygrywać do 3 i jak będzie czwarte, to wtedy wygram czwarty mecz. A, tak to działa. Chyba że tego już nie zrobię w meczu. No to ja nie wiem, jak to zadziała. No tak, no tutaj nie mamy celu. No to by się opłacało zrobić. To podziałamy w następnym odcinku. W następnym odcinku podziałałem też troszeczkę z transferami takimi wolnymi. I to oczywiście najsłabszy, 95 overall w maksimum. I żeby miał 25 lat. Na razie nasz skład się rozwija dobrze, o dziwo. No zobaczcie, wszyscy mają na plusie. Tylko są troszeczkę zmęczeni, ale no. Pod koniec odcinka troszeczkę podziałem nad taktyką. Trochę pozmieniam sobie formację pewnie. I wiecie, o co chodzi. Wszyscy chcą kupować mojego miliona, tak Leeds United chce. O ty gościu, nie ma szans. Wygraliście ze mną mecz, to nie będziecie kupować najsłabszych piłkarzy, no co wy. Co nie będą kupować moich piłkarzy? Dobra, szkoda, nie zmienię nazwy już. Ale no szkoda.
No, Johna chcą mi kupić. Dobra. No i Burnley, Carabao Cup. Teraz drugi mecz możemy wygrać. Symulujemy oczywiście. Krosy, wszyscy są zmęczeni, wypoczęci i git. A, dobra. Tutaj na razie nie będziemy tak dużo w młodzież pewnie inwestować. Czasami będziemy tutaj młodzież, wiadomo, kupywać, nie? Ten rozwój młodzieży troszeczkę mamy na trzecim, ale damy sobie na najwyższym poziomie rozwój młodzieży, żeby było łatwiej. Tak sobie zrobimy. Zrobimy własne zarządzanie zarządu oczywiście, żeby było lepiej po prostu, nie? Bo tak to dupa.
Bomba w górę. Chyba trafi.
Jest!
Ale uwaga, bo gol!
Tournament FC Taylor! Taylor!
Próbuje strzału.
Jest!
I mamy gola!
2-0 Tournament FC! Potter! Nick Potter.
Mają teraz zmieniając podanie. Okazja do strzału.
3-0! No ja pierdzielę!
Co tu się dzieje?
Dobra, do końca to zagramy i pominiemy ten mecz, widzowie.
Trzy gole przewagi.
Idźmy i... Ja pierdzielę. Teraz druga seria jest, teraz będzie trzecia i czwarta i piąta. No dobra. Mamy przełożone spotkanie. Dobra. Ale zrobimy sobie własne zarządzanie zarządu oczywiście, żeby nie było, bo to będzie taki sers, że to będzie szok. No bo nas stworzymy wtedy polski klub taki, nie? To będzie na pewno lepsze. Serski. FL Championship. O, gramy z EFC Bournemouth. Chyba to są oni, jeżeli się nie mylę. Nie, Bristol. O, ja mam 0 punktów, to pominę. Jak oni ze mną wygrają, to ja nie wiem. To będzie backup ciul. Serio. No nie no, wygrali, no to jest głupota w dupę, nie? To jest głupota w dupę jedna. Dobra, ci musimy wszystkie mecze zrobić chociaż pięcią serię i tyle, po... Z takimi ciulami przegrać, no ja pierdzielę. I nie wywalczymy tego bezpiecznego awansu. Tutaj ciężko nam będzie w Championship grać już o wiele. Zobaczcie, jesteśmy na 8. miejscu, no masakra. Nie no, zobaczcie, no z Bristol City. Oni są przecież na ostatnim miejscu. No. I wygrali pierwszy mecz z nami, ale to jest głupota w dupę. No to na się najlepiej gra. Bournemouth. No ciężko wywalczyć bezpośredni awans, ale dopiero to są pierwsze kolejki, no nie? Pierwsze kolejki to są dopiero. Więc no musimy grać. Ale jak kurde w tamtym sezonie to nam lepiej tamci grali, nie? Bez kitu. Czemu tutaj idzie nam gorzej, tego nie wiem.
Lepiej jakbyśmy nie spadli w ogóle do tej ligi, nie? Dobra, musimy tutaj jakoś też podziałać nad tą taktyką, bo inaczej to będzie klops, totalny klopsik. Dobra, oferta transferu z Malta. Ja nie będę tutaj nikogo sprzedawał, nie ma sensu. O, w sierpniu się kończy akurat. O, Diago do Newcastle poszedł, lol. Kurde, fajnie byśmy prowadzili jakąś reprezentację może. 130 milionów dano, ja pierdzielę. I od nowa seria, ta z pierwszą serię musimy wygrać. Oni mają 4 punkty, ale nie ryzykuję, widzowie, nie? 4 punkty. No to chyba będzie taka długa kariera, jak będą wszystkie mecze symulować, też te serie wykonać, bo na nie to oni nie wygrają, nie? Więc wiecie, o co chodzi. Sensu jest, no. Ale mój klub nie potrafi, jakbym grał przeciwko Barcelonie, jakbym grał Barcelona, to bym mógł wszystko powiedzieć, bym wszystko prawie wygrywał, a tutaj ciężko, no z dupy ciężko. No z takimi debilami, no na 10. miejsce jesteśmy, no. Ciężko. Ostatni mecz będę symulował i podzieliłem coś nad taktyką. I pomyślałem, że teraz nie zrobimy okna transferowego, bo się skończyło, więc postarajmy się może kogoś kupić i do nas dołączy we wrześniu, dopiero w styczniu. Ale takich wolnych transferów będziemy chyba brać, nie? No i ciul.
I ruszyła pierwszy gol spotkania.
No ciężko w tej Championship będzie się grało, ciężko, widzowie.
No teraz mecz nabierze rumieńców.
Tym bardziej, że nie sobie...
Mają w pole karne. Uwaga, chyba będzie gol!
Oj, brameczko.
Oj, świetne, prostopadłe zagranie.
O!
Piłka dociera do adresata.
I gol. Dobra, jest gol, widzowie. Może spalony będzie, no to już beka w ciul.
Będzie ciekawie. Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Z tego dośrodkowania nic nie będzie.
Została jeszcze tylko minuta regulaminowego czasu gry.
No i koniec, widzowie.
Sędzia kończy spotkanie.
Da, w następnym odcinku podzielimy coś nad transferami, podzielamy coś tam pokażemy, zobaczymy i nie będziemy grać żadnego meczu, widzowie.
Drużyna przyjezdna wywalczyła 3 punkty na obcym terenie.
To będzie dosyć długa kariera, ale po prostu, no wiecie, tutaj mamy wrzesień, a no wiecie, no to chyba będziemy tutaj długo grać. Więc no, tak z 10 odcinków sezonu pewnie będzie. Widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Pierwszą serię wykonaliśmy. Czy nam na razie coś tam spada, jesteśmy na 7. miejscu. Nie wiem, czy powalczymy jeszcze wygraną, ale na razie mamy 90, nadzwyczajnie. No, na razie mamy dobry wynik. Tą serię trzeba będzie jakoś zrobić. Sukces międzynarodowy niestety nie mamy, sukces krajowy możemy zrobić, chociaż 1/8 finału w FA Cup. Widzimy się, widzowie, w kolejnym odcinku. Papatki, yo!